Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, drogie Panie. Przepraszam za moją nieobecność podczas spotkania, ale nie zawsze jesteśmy tam, gdzie byśmy chcieli. Czasami ważne obowiązki służbowe zatrzymują nas. Bardzo dziękuję za zaproszenie na dzisiejszy Polski Kongres Energii Odnawialnej. Tym bardziej, że organizatorzy postanowili otworzyć się na nowe środowisko, zwracając tym samym uwagę na rosnącą rolę kobiet we współczesnym świecie. My kobiety mamy skłonność do niedoceniania siebie, niedoceniania swoich umiejętności. Bardzo często rezygnujemy z walki i poddajemy się. A przecież Jan Paweł II mówił, co prawda do młodzieży, ale do kobiet również, że każdy ma w życiu swoje Westerplatte, każdy ma jakiś wymiar zadań do wypełnienia. I ważne jest, ażeby nie zdezerterować, nie odpuszczać. Warto zatem przebudować swoją świadomość i przełamywać panujące stereotypy kobiety jako jedynie gospodyni domowej. Kobietami, które niewątpliwie to zrobiły, są dzisiejsze panelistki. Mając w sobie zalążek pewności siebie, zdobyły wiedzę, potrafiły wykorzystać swoje umiejętności, co dzisiaj pozwala im na realizację ważnych i innowacyjnych przedsięwzięć. Jednocześnie nie przeszkadzało im to być wspaniałymi matkami, wspaniałymi żonami. Nie wszystkie kreatywne kobiety są dzisiaj obecne. Nie wszystkie mogą wziąć udział w panelu. Zatem słowa podziękowania chciałam skierować również do tych pań, które są inicjatorkami pozytywnych zmian w swoich lokalnych środowiskach w naszym województwie. To dzięki Wam, aktywnym kobietom, również fankom ekologicznego środowiska, nasze województwo rozkwita, integrując społeczność. Coraz częściej pod batutą właśnie kobiet, lokalnych liderek, wszyscy mieszkańcy zaczynają dostrzegać potrzebę i sens włączenia się w nowoczesne tworzenie zielonej energii w naszych małych ojczyznach. Dzisiejsze spotkanie powinno zwrócić naszą uwagę na kluczowe zadania, jakie stoją przed mieszkańcami Polski, a tym samym naszego województwa. Zwłaszcza mieszkańcami wywodzącymi się z obszarów wiejskich w zakresie zwiększenia możliwości, zwiększenia potencjału odnawialnych źródeł energii, gdyż budowa biogazowni czy farm wiatrowych, tym samym sieci przesyłowych, to właśnie tereny wiejskie. Mieszkańcy terenów wiejskich tak naprawdę mogą stać się nie tylko producentami prądu na własne potrzeby, ale także sprzedawcami nadwyżek energetycznych na zewnątrz. Energetyka prosumencka bez wątpienia jest wielką szansą dla polskiej wsi, zwłaszcza dla naszego województwa. Dzięki niej możemy nie tylko ograniczyć wydatki na energię, ale także podnieść komfort życia na wsi, podnieść jego walory zdrowotne, stworzyć nowe miejsca pracy, a przy okazji wzmocnić ochronę środowiska, a tym samym atrakcyjność naszej pięknej ziemi świętokrzyskiej. Nie ukrywam, że za każdym razem, gdzie tylko jestem na terenie Polski, staram się promować moją małą ojczyznę. W Polsce energetyka odnawialna jest nadal nową formą działalności w sektorze energetycznym. Mechanizm wdrożenia OZE rozpędza się jednak i widzimy, jak ważne okazuje się wykorzystanie odnawialnych źródeł w zakresie działań polityki rozwojowej zarówno Polski, jak i Unii Europejskiej, w zakresie ochrony klimatu, w zakresie bezpieczeństwa energetycznego. Dlatego konieczne jest upowszechnienie wiedzy o możliwościach pozyskiwania środków na rozwój tej właśnie dziedziny i to ma na celu dzisiejsza konferencja. Szanowne Panie, wykorzystajmy naszą energię kobiet, wykorzystajmy nasze kobiece możliwości i kreujmy wspólnie politykę rozwoju zielonej energii naszych małych ojczyzn. Życzę Paniom, życzę Państwu udanej debaty. Liczę, że to spotkanie będzie dla Państwa platformą do wymiany poglądów w sprawach istotnych dla naszego regionu.